Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku chciałbym porozmawiać na temat mojego kanału na YouTube. Więc jeśli jesteś nowy na tym kanale, tak właśnie ty, to bardzo bym chciał, żebyś zasubskrybował ten kanał, dał łapkę w górę pod filmem i kliknij dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie na tym kanale. Więc ja już lecimy z odcinkiem, a i tak i to jest drugi odcinek, który nagrywam dzisiaj, bo dzisiaj jest 1 września, tak? I dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, że w tych okularach i od dzisiaj będzie maraton, tak, filmów, czyli do końca roku może. Czyli filmy na moim kanale będą się od dzisiaj pojawiały codziennie, tak? Więc to tyle byłoby na tyle informacji. Co? Lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, chciałbym porozmawiać na temat mojego kanału na YouTubie. Mój kanał, czyli ten obecny, założyłem 25 lipca 2019 roku. I mam taką nadzieję, że ten kanał, który oglądacie, będzie miał chociaż 50 subskrypcji, bo bardzo bym chciał, żeby się wbili. Więc zakładać multikonta wszystkie i dawać suby oraz łapki w górę pod tymi filmami. 25 lipca 2020 roku ten kanał będzie obchodził swoją pierwszą rocznicę. I właśnie ja tą rocznicę chcę dla was nagrać taką fajną i w ogóle, nie? Także będzie spoko. Na tym kanale będą pojawiać się filmy typu urbexy, ciekawostki, stawianie wyników piłkarskich, bo niedługo będą mecze, także będzie się działo. I vlogi, czyli tak jak macie na moim kanale vlogi Adiego, czyli jakby moje vlogi będą się pojawiały, tak? I vlogi wakacyjne, a vlogi wakacyjne to będą pojawiały się za rok w następne wakacje, także będzie ich dużo, pewnie z 10 może, nie wiem, zobaczymy. Jeszcze chciałbym dodać, że ten kanał będzie prowadzony w innej formie niż tamten kanał, ponieważ ten kanał będzie lepiej przeze mnie prowadzony. Będę w te filmy wkładał cały swój wysiłek, oj, i całą swoją energię, oj tak, żeby ten kanał chociaż osiągnął 100 subów. Osiągnął chociaż te 100 subów.
Odcinki na tym kanale będą pojawiać się codziennie od 1 września, czyli od dzisiaj, tak jak już mówiłem na samym początku, żebyście pamiętali. I bardzo bym chciał, żebyście pod tymi odcinkami dawali łapki w górę, bo to dla mnie jest motywacja do dalszego nagrywania takich dla was filmów. No. Więc to już byłoby na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka na moim kanale. Czyli na tym kanale inaczej. Więc na razie i do następnego. Cześć! Bym zapomniał ważne rzeczy dla was powiedzieć. Że od września, od 1 września, czyli od dzisiaj, filmy na tym kanale będą się pojawiać codziennie. Także taka mała informacja. To będzie bonus do filmiku, także jeszcze raz trzymajcie się. Do następnego odcinka. Pa, pa.